Kochani, dzisiaj lecimy dział kuchenny, dział świąteczny, kosmetyki i dział dziecięcy, ale i też jeszcze będą słodycze, tak więc oglądajcie do końca, bo dużo nowości w tym odcinku. Zobaczycie też cudne zestawy świąteczne i to do łazienki. Są nowe takie metalowe koszyki, w których są kosmetyki, tak więc oglądajcie do końca, bo warto. I tu już zaczynamy od tych świątecznych misek, które kosztują niecałe 5 zł, kubki 3 i te większe miski 9. Są też talerzyki za 3,50. Jeżeli jesteś nowy na kanale, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz pod filmikiem łapeczkę w górę oraz subskrypcję, by być na bieżąco ze wszystkimi przeglądami, które wskakują codziennie na kanał. Zostawcie też dzwoneczek, ponieważ wtedy będziecie mieli zawsze informacje, kiedy filmiki się pokazują na kanale, a czasami wrzucam nawet 3 filmiki, więc zawsze jak będziecie mieli ten dzwoneczek, będziecie wiedzieli, kiedy film wleciał na kanał. Co Wam teraz pokażę? Cudowne kalendarze adwentowe i tu macie na przykład Disneya. W zeszłym roku ich nie było. 67 zł, z tyłu są kosmetyki, no i oczywiście kultowy kalendarz Action, który był ostatnio nawet na promocji tygodnia. Tam okienko wychodzi 2 zł. Tu już widzicie z tyłu zawartość kalendarza z księżniczkami. Możecie dać sobie pauzę, zobaczyć, ale to są między innymi jakieś, widzę, lakiery. Tutaj są jeszcze jakieś mgiełki, błyszczyki, naklejki, spinki, mydełka. No jest tego, widzę, nawet sporo. Bardzo fajny kalendarz. Kolejny, kule świąteczne, ale co przykuło moją uwagę, to te zestawy. I tu macie na przykład w takim kloszu świetny zestaw kosmetyków, który kosztuje niecałe 30 zł. W środku są 4 produkty. Myślę, że w okresie bożonarodzeniowym będzie idealny jako prezent. No i ten jest nowością na takiej metalowej półeczce. Można później wykorzystać w łazience właśnie do gąbeczek, czy właśnie do takich produktów jak szampon, odżywka. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Myślę, że ta nowość też jest bardzo ciekawa. Tutaj z tyłu dam Wam podgląd, co jest. 250 ml, dwa produkty po 100 ml i tam jeszcze jakieś były kule, pewnie do kąpieli za niecałe 35 zł. Wanienka z kosmetykami świątecznymi, ona jest zawsze w Action, teraz 20, niecałe 7 zł. Nowe pudełka świąteczne za niecałe 4 zł. Zobaczcie, jakie fajne. Oczywiście pokazały się też kule śnieżne, szkoda, że tylko nie mają melodyjki. 20 zł, są naprawdę super. To jest też nowość świąteczna, nie było w zeszłym roku takiej choinki z szyszek. I tutaj są jeszcze takie drewniane za dyszkę. Kolejne nowości na półkach świątecznych to są te wieńce z bombek za 30 zł, ale mnie urzekły te lampiony. One są po prostu cudne. Mają w środku dwie scenki, trzy, przepraszam, scenki, ale zobaczcie, jak wolno obracają się te kolorowe takie gwiazdeczki, kółeczka. Zapłacicie za ten lampion, za tą latarenkę niecałe 36 zł. Jest podświetlana LEDem, tak więc uważam, że to jest bardzo fajna świąteczna dekoracja bądź ozdoba tarasu czy balkonu. Co jeszcze tutaj pokazało się w Action, to te duże latarnie. W środku mają takie ładnie podświetlone czy drzewka, czy choinki i oczywiście budka angielska, to jest też ta telefoniczna hitem. Tu już widzę nowe zestawy, nie było tej muffinki i nie było ciasteczka, więc za 45 zł możecie te zestawy kupić teraz w fajnej cenie. Myślę, że za rok znowu ta cena podskoczy na 70 zł. Tutaj jakieś takie metalowe świeczniki, 45 zł, 4,50. No też bym dała cenę. No i one tak nie bardzo mnie urzekły, powiem Wam szczerze, jakieś takie kiepskie. No te już metalowe są ładniejsze, mają w środku miejsce na podgrzewacz, kosztują niecałe 9 zł i z tyłu widzę, że jest kolor czarny, więc gdybym miała wybrać, to wolałabym dołożyć piątkę i kupić ten metalowy. Szklanki z kolorowym uchem 4,50, no i hitowe kubki. Mamy tutaj dwa zestawy za 10 zł, są prześwietne. Możecie kupić liska, czy tam misia, czy właśnie małpkę. Nowe blendery, nie widziałam ich wcześniej, 50 niecałe złotych. I oczywiście pokazały się też nowe kosze, takie elastyczne, małe. To są pojemniki, które, zobaczcie, dwie sztuki, niecałe 3,80, 0,6 litra, te najmniejsze. Można właśnie tutaj przeznaczyć je na przykład na igły, nici, to tak fajnie akurat tutaj pomieści. Trzy kolory, nawet cztery widzę do wyboru, są też większe, ale i też pokazał się nowy kosz na śmieci, zobaczcie. Taki ciekawy, dwa kolory do wyboru. Lecimy na dział świąteczny. Pokazały się takie cudne zestawy trzech kubków. Kosztują 30 niecałe złotych. Te Mikołaje pamiętam z zeszłego roku. Są jeszcze bałwanki. Tak więc bałwanka nie widziałam, bo nie pamiętam, żeby był kubek z samymi nogami, ale też ciekawe. Ciekawa jestem Waszej opinii, które Wam się podobają. Czy te pojedyncze, bo ten, co teraz właśnie miałam w ręce, jest cudny. Zobaczcie, jaki fajny. Był bardzo podobny w Home & New w tamtym roku.
A teraz jest w Action za niecałe 13 zł, bo te z tą laską cukrową i z tym ciastkiem to widziałam na 100%, bo polowałam na niego, jak już go nie było, a jak był tak jak teraz, to znowu gdybam kupić, nie kupić, więc znowu myślę, że jak się zdecyduję, to już go nie będzie. Ten jest na pewno nowy, ma taki fajny jakby wafelek z lodów, nie? Z rożków. No, tak więc to są nowości Action. Jeżeli chodzi o dział świąteczny, możecie też napisać, który Wam się najbardziej spodoba, może ułatwicie mi wybór. Tu są fajne filiżanki, niecałe 14 zł. Tej nie widziałam, laskę i ciastka już pokazałam. Tak więc, aha, i jeszcze jest autko, dobra, autka też jeszcze nie było. Tu są choinki LEDowe, które występują w trzech kolorach za niecałe 14 zł. No i na dziale tutaj kuchennym, domowym znalazłam takie fajne szkatułki. One są bardzo ładne. To można użyć jako szkatułkę właśnie na perfumy, czy na przykład na jakieś słodycze, bądź to może służyć na przykład na biżuterię. Jak uważacie? Jeszcze jest kolor złoty, ale w tym akurat Action już go nie było na półkach, tak więc tak to wygląda. I to są te półki, które Wam polecam, bo są teraz na promocji takie większe, a tu za 17 zł są zgrabniejsze te półeczki, jeżeli chodzi o właśnie te ścienne na ramki, czy tam nawet w kuchni na przyprawy możecie je sobie użyć. Kosmetyki, bardzo fajny zestaw takich małych perfumetek w takim domku. Tutaj mamy 6 sztuk i za tą cudowną domkową nowość zapłacicie 22 zł. Tu jeszcze prostownica w fajnych 40 zł w fajnych kolorach zielonym i różowym. No i na dziale ze słodyczami znalazłam takie mini rożki waflowe 8 zł i tu mam dwa smaki. Orzechowy bądź karmelowy. Tutaj już widziałam na TikToku gdzieś reklamowały dziewczyny te puzzle. Składamy ulice, składamy domki i tutaj dzieci mają fajną zabawkę. Naprawdę ciekawie to wygląda. Zobaczcie, po złożeniu tak wygląda ta droga. Można włożyć swoje autka, na przykład z Hot Wheelsów. Na dziale dla dziewczynek znalazłam taki piękny kuferek. No jest tego naprawdę sporo, 33 zł ten kuferek dla dziewczynek. Tutaj jakieś pewnie są kosmetyki. Kolejna mata, tym razem za 18 niecałe złotych, to są puzzle. No tylko to jest jakaś taka chyba filcowa ta Ta droga, więc nie wiem. I wielki powrót tych półek narożnych. Bardzo mi się podoba ten właśnie podłokietnik. On jest z białego tym razem drewna, więc polecam. Ja kiedyś mamie kupiłam właśnie brązowe, a teraz sama zastanawiam się, czy sobie nie kupię tego białego, bo bardzo fajnie się sprawdza, jak na przykład pijecie kawkę i tam sobie położycie. Nic nie spada, można obok położyć telefon i macie pod ręką. Tak więc, kochani, mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli tak, koniecznie zostawcie komentarz, co najbardziej Wam się spodobało w nowościach w Action. Zapraszam na poranny przegląd do Pepco, tam naprawdę były fajne rzeczy. Leciałam po nowościach z wieszaka na półki i działo się, działo, tak więc oglądajcie. Ja dzisiaj byłam w Biedronce i słuchajcie, nie wiem, jakaś taka dzisiaj z tych emocji byłam zakręcona, że wzięłam dwie rzeczy, nagrałam Wam fajne promocje na dziale mięsnym i nie nagrałam przeglądu, więc lecę nagrać i wrzucę jutro. Ale co jeszcze nagrałam? Lidla, którego też przerobię jeszcze dzisiaj, bo są pościele za 20 zł, słuchajcie, jesienne, więc naprawdę warto tam zaglądnąć. Dzięki, że byliście. Do usłyszenia. Cześć, pa!